Remonty i modernizacje dróg to jedno z najbardziej oczekiwanych działań realizowanych przez samorząd, a ważnych dla mieszkańców, którzy codziennie wsiadają do samochodów, jadąc chociażby do pracy. Dzięki tego rodzaju inwestycjom podnosi się komfort jazdy oraz bezpieczeństwo. W Bielowie zakończyły się prace związane z budową drogi, o którą mieszkańcy starali się od dawna.
Myślę, że to, o czym żeśmy marzyli, zostało spełnione w niecałym tym słowa znaczeniu, co chcieliśmy jako całość tej drogi, niespełna 1000 metrów zrobić. Udało nam się zrobić 150 metrów i z tego jesteśmy też zadowoleni.
Pierwszy etap budowy drogi jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców.
Wielu mieszkańców gminy Krosno Odrzańskie, zwłaszcza terenów wiejskich, zwraca uwagę na to, że mają problem z dojazdem do swoich posesji. Cieszę się bardzo, że wspólnym wysiłkiem sołectwa Bielów, bo też sołectwo dołożyło pieniądze ze swojego funduszu sołeckiego, udało się zrealizować fragment drogi, który jest istotny z punktu widzenia komunikacyjnego.
Ten etap to nie koniec prac, planowane są kolejne fragmenty, co powinno ucieszyć mieszkańców.
Nie, ślicznie mówię, podoba się. Jesteśmy zadowoleni, nie, z tego, no bo już tyle lat po kamieniach chodziliśmy. A teraz mówię, Boże, jak się jedzie, to zima lato, jak to się mówi, nie? Tak ślicznie, panie. No już równiuśko i chodnik, i teraz ten asfalt, nie? Przejścia.
Mieszkańcy są zadowoleni, Rada Sołecka jest zadowolona, ja jako sołtys też również jestem zadowolony.
Koszt remontu drogi w Bielowie to ponad ćwierć miliona złotych. Dodajmy, że w przyszłym tygodniu rozpoczyna się remont ulicy Kościuszki w Krośnie Odrzańskim. Wprowadzona zostanie zmiana organizacji ruchu, a Kościuszki będzie drogą jednokierunkową z wjazdem od ulicy Poznańskiej.